Siemano wszystkim, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Alfi i po pierwsze chciałbym Wam podziękować za 500 subskrypcji, które wybiło w tym tygodniu na moim kanale. Wielkie, wielkie dzięki, cieszę się, że doceniacie i że podoba Wam się to, co robię. Oby tak dalej. Bardzo Wam za to dziękuję. I z tej okazji chciałbym zrobić taki mały konkurs właśnie dla Was. Konkurs, w którym wygrać będzie można takie okulary polaryzacyjne od Salmo, które to na pewno będę używał również i ja w tym sezonie, bo bardzo fajnie mi się sprawdzały, gdy je testowałem, a także dosyć obfity pakiet gum od Berkleya, które to też mi się bardzo fajnie sprawdzały. Jak łowiłem na nie, jakie ryby się trafiały, to możecie zobaczyć w filmie, który gdzieś tutaj Wam w prawym górnym rogu powinien wyskoczyć. Jakie będą zasady tego konkursu? Żeby wygrać te nagrody, po pierwsze trzeba być subskrybentem tego kanału, kanału ALLFishing. Trzeba również zostawić lajka pod tym filmem, a także wejść w opis filmu lub w komentarze, gdzie znajdziecie link do posta na Facebooku, do posta konkursowego. No i w tym poście konkursowym należy również zostawić lajka, a także napisać komentarz. Jaki to komentarz trzeba napisać? Mam dla Was zagadkę. Zobaczcie, to jest zdjęcie szczupaka, zdjęcie, które prawdopodobnie, jeśli oglądacie mój kanał, to widzicie na końcu czołówki do serii Poznaj i Złów. No i moim pytaniem jest, ile ten szczupak miał centymetrów długości. Pierwsza osoba, która zgadnie, ta osoba zgarnia nagrodę. A więc podsumowując, należy zasubskrybować ten kanał na YouTubie, zostawić lajka pod tym filmem, wejść na post konkursowy na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie i w komentarzu, i post konkursowy również zalajkować, a także napisać komentarz, w którym podacie, ile według Was ten szczupak miał centymetrów długości. Wyniki konkursu podam za tydzień, a zatem życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że zechcecie wziąć udział w tym konkursie, bo uważam, że nagrody są naprawdę bardzo, bardzo fajne. No i tyle ode mnie w dzisiejszym materiale. Życzę Wam powodzenia, no i przede wszystkim wesołych świąt wielkanocnych. Do zobaczenia na następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!